O, rzuciło mnie.
O. Coś mi się wydaje, że to może być końcówka gry. Witajcie wszyscy. Jedziemy dalej z Siriusem Samem trójką.
Jeszcze trochę, dużo.
Musimy skończyć tą grę całą.
Jo.
Potem jeszcze jeden dodatek został chyba Nil.
A nie, jeszcze tak zostało gry 3,5 godziny tak na oko. A wtedy patrzyłem ten filmik, pamiętasz, co byliśmy utknęliśmy?
Mhm.
To koleś miał 7-godzinny filmik i tam to było na momencie 3,5 godziny. I tak z 3,5 godziny jeszcze zostało.
Aha. Już mamy jednego widza, witamy.
Nie wiem, czemu cię cicho słyszę. Wcześniej cię normalnie słyszałem i nagle cię cicho słyszę.
A teraz?
Tak samo. Nie wiem, co się zmieniło.
Czekaj, zaraz zobaczę. <clears throat> No nie wiem w sumie.
No, bo nie grzebałem w ustawieniach. Nie wiem. Znaczy, czekaj. O, a teraz?
No nie wiem, chyba lepiej.
O, teraz trochę i może dlatego miałem cicho.
Dobra. Uuu.
Jeszcze za ścianą jest amunicja.
Uuu, hu, hu. Armor. Co, idziemy do przodu, no bo co? Schodzimy od razu w dół? Bo tam idzie iść.
No bo tam filmik było, że niby trzeba iść na, że tam było w dół, nie?
O! Dobra, musimy szukać znaczków. O, co to? Tu jest wszystko. Tu Kajo jest.
Skąd?
Tu gdzie ty jesteś, ale cię nie widzę. Nie wiem, gdzie ty poszłaś w ogóle.
O nie, krzykacze.
A ty jesteś u góry?
No.
A, bo ja zeszedłem na dół. Myślę, że zeszłeś na dół. To czekaj, wracam się na górę.
Nie, bo tu trzeba znaleźć jakieś znaczki. Anubisa itp. Idziesz do mnie? Tutaj?
O, tu jesteś.
Jezus.
Oj, nie jestem Jezus. Wow. Wiesz, ile wina bym produkował, gdybym był Jezusem. Własną winiarnię bym otworzył.
O ty. Krzykacz?
Tylko nie wiem, czy on krzyczy, on głowy, jaką głowy nie ma.
No właśnie. Mam nadzieję, że nie tym, co myślę.
Chyba tyłkiem.
No.
<laughs> To już wiem, która postać z Soprano pomaga mu mówić.
Jeszcze jakaś.
Nauczyła go mówić tyłkiem. <laughs> Boże.
Vito?
Vito, Vito. No, że nie Vito Corleone. To było straszne wtedy.
O Jezu. Dobra. Trzeba znaleźć znaczki.
No jakieś drzwi, które znaczyłyby tego, tylko klucze trzeba chyba szukać.
W lewym dolnym rogu są takie 4 znaczki.
No ale znalazłem drzwi, które trzeba otworzyć, ale nie mam kluczy do nich.
No właśnie, trzeba poszukać.
No nie, spadłem do jakiejś dziury.
Coś tu. Mrocznie.
Bo znalazłem pierwszy. Taki hełm faraona.
Czekaj, ja tu walczę. O, jesteś koło mnie.
No ale tu znalazłem obok tutaj niedaleko hełm. Przez przypadek. Bo przez przypadek tutaj wpadłem. No tu nie ma tu. Wgłębienie to. Amunicja. Że strzelby nie używam praktycznie.
Trzeba patrzeć, może gdzieś jakaś dźwignia będzie, kurde, w sumie.
O, tu jest armor. A co podbieram sobie. A tu to chyba więcej nie będzie.
Wygląda teraz jak jakiś fir albo coś.
Bo znalazłem kanciapę, to może będzie tam klucz w środku. O, jest klucz.
Klucz mamy, ale nie wszystkie drzwi otwiera.
Pewnie to najbliższe, czyli to. Ale tu jeszcze jakieś stworzenie biega. O nie. To palma machała. Gałęzią chyba. O. O, amunicja, pancerz.
O. Lecimy dalej.
O, mam kolejne chyba. O, o znowu ammo pełno. Ej, potworki, gdzie wy tu biegacie?
Jezu. W sumie jeszcze jeden nam został.
No.
Lubię ten karabin.
No, najlepsze chyba.
Ja czekam, aż mi się <clears throat> ostudzi ciasto. Sobie upiekłam ciasto czekoladowe. Z jogurtu, taki ala murzynek. Tu jest zamknięte. Bardzo dobre. Wiem, że się nie je ciepłego, ale musiałam skosztować.
Aż mi zjadł.
No.
<clears throat> Nic, trzeba szukać dalej.
No biegam, biegam, ale nie znaleźć. O, znalazłem. O, zapasy.
O cholera! Co się ze mną dzieje? Ty też tak masz?
No coś jak?
Że rzuca tobą tak dziwnie?
Mm.
Nie wiem, co to było, ale dziwne.
O, właśnie się.
Zaś! Mnie chyba jakoś burza piaskowo porywa.
Mhm.
Dobra, i no kaj to dać teraz te. Ty na dole?
Wszedłem na dół, ale tylko jakoś nic nie widzę, żeby dało się robić. A coś czeka, tu coś jest.
O.
Drzwi jakieś, ale... A, faktycznie.
Nie wiem, dlaczego mi się trochę kojarzy z innym filmem. Chociaż w sumie takiej scen nie ma. Ale takie pomieszczenia, to piąty element. Nawet Bruce Willis chyba za ten film dostał nagrodę.
Night City.
A. Pokazuje jeden tu skip. Ja skipowałem, czy ty przypadkiem?
Ja? <clears throat> Ej, dostałam trofeum Mission Completed. Wtedy musiało nam się coś zbagować.
O, proszę.
Już mamy trzech widzów, witamy.
Come in, HQ. Anubis is online. Red plasma as far as the eye can see.
Oh my god, the whole time lock is lit up. This gives us a fighting chance. Team Charlie is ready for insertion. And you're going home, soldier. Head outside for extraction.
Skoczyłbym z ciekawości, czy moja postać przeżyje, ale nie sprawdzam.
Thanks. I could use a hot meal and a beer.
A nie, nie przeżyje.
Dobra, idź w kierunku wyjścia ewakuacyjnego.
Nic wyjścia pokazuje? Nie wygląda to powiem.
Bo wrócić się chyba nie da, nie?
Nie wiem. O kurwa. Dobra, nie skaczmy.
Jest.
Ej!
Jesus, Harold Faltermeyer Christ! What now?
Bo nie zszedłem z windy i winda pojechała ze mną na dół.
Oj, poczekać? Bo nie wiem, czy cię przerzuci.
A nie, może iść, bo możesz się... Nie, bo spojrzałem, że się telefon dałem i nie pamiętam, gdzie telefon dałem.
Weź sobie, tu masz, no. Przydadzą się, widzę.
No i nie wiem, czy tych naklejek.
Musisz do ściany dać, bo inaczej pa.
No, mi się one odbijają od ściany.
Musisz podejść. O ty.
Tak.
Pchaj. Co się stało?